Napoju, no to to się zaczyna w mojej głowie tą żarówką. I ja tak naprawdę nie do końca panuję nad tym, em, jaki to ma być właśnie okres historyczny, o czym w danym momencie będę opowiadać. Zupełnie nie, ja tego nie planuję. Kiedyś e, też pracowałam w bibliotece. Nie wiem, czy znacie ten epizod z mojego życia. E, w dwa tysiące, chyba, to był chyba siedemnasty rok, jak już rzuciłam aplikację adwokacką, już coś tam pisałam, no ale wiecie, to były zarobki na zasadzie zarabiamy na waciki. A bardzo nie chciałam być prawnikiem dalej, bo może wam opowiem wcześniej, później, w sensie co wcześniej robiłam. No w każdym razie nie chciałam do tego wracać, e, więc e, e, mówi, mówi, chodź Marysia, poprowadzisz spotkania autorskie.
Nie, ja zdjęcie robiłam.
No i tak miałam taki epizod, że rzeczywiście w bibliotece prowadziłam spotkania autorskie. I co ciekawe, większość tych spotkań to były spotkania z pisarzami kryminałów. A oni to są w ogóle jakieś inne twory, dlatego że oni są super uporządkowani. Oni mają na przykład te kartoteki postaci, tak wszystko, wiecie, wszystko tak budują, wszystko jest takie systematyczne. I ja po tych spotkaniach z nimi, wiecie, tam, nie wiem, z Kasią Puzyńską, z Zygmuntem Miłoszewskim, z takimi ludźmi, którzy naprawdę mają to wszystko rozkminione na wszystkie strony, dostałam jakichś kompleksów strasznych. Bo doszłam do wniosku, że ja właśnie zupełnie czegoś takiego nie mam, że ja nie szykuję się, że teraz chciałabym napisać o, nie wiem, właśnie o, o czymś tam. Słuchajcie, ja po owocu granatu miałam napisać coś zupełnie innego, tak? Po czym obudziłam się rano i mi się wyświetlił, ale autentycznie, jakbym po prostu oglądała film w głowie, wyświetlił mi się Wiatr ze wschodu od początku do końca, cztery tomy. No i ja starałam się być bardzo takim, wiecie, opanowanym, dorosłym i mądrym i w ogóle i takim, takim odpowiedzialnym. No gdzieś do południa mi wyszło, po czym wzięłam telefon, dzwonię do Oli i mówię: Ola, bo sytuacja wygląda tak, ja muszę napisać Wiatr ze wschodu.